I witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ariowit i w tym poradniku pokażę Wam, jak opuścić grupę na Discordzie. Zaczynamy w takim razie. Zapraszam Was do zostawienia łapki w górę za pomoc, zasubskrybowania kanału po więcej poradników, a także napisania komentarza, jakie chcecie filmiki, czy pomogłem. Lecimy. W takim razie, tak więc pierwsze, co musicie zrobić, to zalogować się na Discord, wybrać serwer, który chcecie opuścić. Teraz tak, aby opuścić serwer Discord, wystarczy, że klikniecie prawym przyciskiem myszy na tą ikonkę tutaj, naszego serwera, naszego. Moment. Tutaj, dobra, ten. Prawym przyciskiem myszy i pokażą nam się właśnie takie rzeczy. I na samym dole będzie Leave server, czyli opuść serwer. Jak klikniecie, będziecie mogli opuścić ten serwer. Tak, klikamy sobie i zostaliśmy wyniesieni z serwera, bo sami to zrobiliśmy. Dobrze, proste. Mam nadzieję, że pomogłem. Dziękuję za uwagę. Możecie się odwdzięczyć subem, łapką, udostępnieniem znajomym, komentarzem i to wszystko. Do zobaczenia w następnych filmikach. Cześć, papa.